Jaka ludka z rodziny zastępczej. To są owe nasze kukułki z Amerzona. Zobaczmy, co nam zrobią, gdy się do nich zbliżymy. Uparte ptaszyska, nieprawdaż? Ale my mamy na nie sposób. Proszę bardzo. Czy możemy już iść? No. Włazimy jeszcze wyżej. Że też ona się tak nie boi, Boże drogi. Możemy tu zerknąć? Możemy chyba. Ktoś postanowił sobie uwić tu gniazdko. I jak widać, to jest gniazdo naszej kukułki z Amerzona. Znaczy nie tyle gniazdo tej kukułki, co, co jajo tej kukułki, bo gniazdo należało niewątpliwie do innego ptaka. I lecimy tędy, bo będzie szybciej. I lecimy na drugą stronę, potem do schodów. Po drodze, zdaje się, jeszcze będziemy sobie rozmawiać z zawiadowcą, więc sobie porozmawiamy. No, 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 raz, raz, Kate, już.
Proszę pani, proszę mi wybaczyć.
Tak?
Chciałbym przeprosić za to małe nieporozumienie. Ja <clears throat> przyniosłem pani butelkę wina Barrockstadt Sauvignon. Bardzo dobry rocznik. Proszę mi powiedzieć, jak je pani znajduje.
Jest mi bardzo miło, dziękuję.
Życzę pani szczęśliwej podróży.
Wzajemnie, chociaż nigdzie się nie wybierasz.
Dziękuję.
Lecimy w takim razie. Może zająć się już w końcu naprawą tej estrady Hansa Voralberga. Najwyższy czas, bo trzeba przecież opuścić stację.
I potem pójdziemy do rektorów poprosić o nasze honorarium. Tędy. Wejdziemy sobie tu dookoła. I tu mamy, o, drzwi. Rozwiązujemy tę zagadkę w ten sposób, że to musi się zrównoważyć, a potem przekręcamy normalnie koło. Chociaż nie wiem... Hmm. W każdym razie złazimy na dół. Cudownie się ustawiałaś do tej drabiny, pięknie po prostu. E, I przestawiamy tę oto dźwignię. I wszystko powinno śmigać. Od tej pory hmm, będzie nam przegrywać właśnie ta estrada. I w uniwersytecie tutaj przy tym gmachu nie będzie już tak cicho i ponuro. Chociaż tyle, jakiś taki ślad wspomnień z dawnych czasów, nie wiem, ostatnie ślady świetności uniwersytetu, kiedy jeszcze przyjeżdżali tu studenci i tłumnie uczęszczali właśnie na wykłady, między innymi profesora Ponce. Swoją drogą ciekawi mnie, jaka była specjalizacja tego uniwersytetu. No wiecie, jak my mamy uniwersytet, nie wiem, uniwersytet, tam mamy różne kierunki, ale ogólnie na przykład Politechnika zajmuje się takimi rzeczami technicznymi, matematycznymi, przyrodniczymi czasami. A ten uniwersytet jakby zajmował się tylko i wyłącznie tą paleontologią. Jakby tak wszystko inne zginęło gdzieś się w tłumie innych, jakby tej paleontologii, znaczy tych wszystkich szkieletów, mamutów i tak dalej. Tak zawsze mnie to zainspirowało, zastanawiało.
Panowie, wybaczcie, że znowu was niepokoję, ale mamy mały...
Przewinę to.
Mały.
Każdy sam się ni...
Ani pociągów z...
Przewinę to.
Siedzimy tu zajęci cio...
Przepraszam was.
Już doprawdy, a...
Bardzo dziękujemy pani.
Nie, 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 zaraz, stop.
I ja dziękuję panowie.
Jeszcze raz. Stopa, za dużo przewinęłam. Eee, przepraszam, Boże. Tak to jest, jak się chce przewijać.
Panowie, wybacz...
Mały pro.
Każdy sam się nimi zaj...
Ani pociągów z opuszczania stacji.
Dobra. To chyba już, prawda?
No. Pieniądze.
Panowie, udało mi się naprawić estradę waszego uniwersytetu.
Estrada znowu działa! To wspaniałe wieści!
Jesteśmy bardzo wdzięczni, naprawdę bardzo wdzięczni. Doprawdy.
Tak, doprawdy bardzo wdzięczni. Będziemy wspominać twój pobyt z większą radością w sercach.
No niewątpliwie.
A więc dochowajmy słowa danego przez nas. Ile potrzebujesz, panienko?
Sto dolarów, jeśli o tyle mogę poprosić.
Zgadzamy się przekazać ci wspomnianą wcześniej sumę, panienko. Możesz teraz odjechać wraz ze swoim pociągiem.
Skoro już tu jesteśmy, kiedy zamierzasz wyjechać?
Tak, ponieważ teraz możesz przemieścić swój pociąg możliwie jak najszybciej.
No to spadamy.
Siedzimy tu zajęci ciągłym gadaniem. Spójrzcie na zegar. Czas na herbatę.
Już doprawdy, ależ ten czas leci.
Idziemy teraz zapłacić tamtej parze, hmm,
Bardzo dziękujemy, panienko, za tę uroczą wizytę.
parze żeglarzy za ich usługi, e, właściwie za ich pomoc w przetransportowaniu pociągu.
I ja dziękuję, panowie.
Pojawi się tam jeszcze jeden problem i ogólnie rzecz biorąc, no jest tam parę takich jeszcze niuansików, które będziemy musieli tutaj załatwić, ale jesteśmy na bardzo dobrej drodze do opuszczenia stacji w barrockstadt i ruszenia w dalszą drogę do, no nie powiem gdzie, ale powiem wam, że tam to dopiero będzie się działo, będzie ciekawie. No i już nam coś przygrywa, nie jest tak cicho. Tu już prawie tej estrady nie słychać. Lecimy tutaj, bo będzie bliżej i szybciej. I od razu, żeby nie tracić czasu, rzucimy im te pieniądze. Tylko tu przybiegnij, Kate, żeby nie było.
Trzymajcie, oto wasze pieniądze. Sprawdziłam, jest wszystko.
Jakby mi tak wpadło do wody? Kate sobie ufa.
Ach, dziękujemy. Nie trudno zdobyć dolar. Widzisz? Jesteś prawdziwą bizneswoman.
Nie tylko ja jedna.
Dobrze się z tobą załatwia interesy. Teraz otwórz śluzy albo nie możemy ci pomóc.
Dlaczego jej nie otworzyliście? W sumie to wcale nie trzeba być geniuszem.
Ma vor wat pensieroso die kleine Madam. No se sei mar alles non comprendo e allora kaput e andere bordel. Wirs war moi. On bum telefonieren, kaput, kaput.
Mój mąż mówi. Skomplikowane instrukcje. Nie rozumiem zasad. Mój mąż wściekły. Bardzo wściekły. Teraz telefon zepsuty, kaput.
Kaput.
Zaczyna mnie to irytować, więc co zamierzacie zrobić?
Czekamy na mechanika.
No.
Ja nie mam na to czasu. Pójdę sprawdzić, musi być jakiś sposób na uruchomienie mechanizmu otwierającego.
Weź klucz. Żeglarz zawsze potrzebuje klucza do śluzy.
Tylko nie wrzuć do wody.
Dzięki.
Mamy kluczyk. I lecimy do śluzy, żeby ją otworzyć za pomocą tego oto klucza. Tu. I tam, i tam dalej. I potem siup. I otworzymy śluzę, będzie miło, sympatycznie. Podniesiemy, nie, tam obniżymy poziom wody, żeby barka mogła przypłynąć. Och Boże, kto to?
Halo?
Pomyślałam wczoraj o tobie, bo zobaczyłam to fantastyczne futro. Ubierasz się ciepło? Ludzie w obcych krajach nigdy nie wiedzą, jak ubrać się odpowiednio do pogody.
Mamusia.
Mamo? Tak miło, że się martwisz, ale u mnie jest wszystko w porządku. Trochę tu wieje, ale nie martw się. Chodzi o to, że...
Kiedy wracasz, Frank marzy, by cię poznać.
Frank? Och tak, twój śpiewak, więc spotykacie się.
Nigdy nie zgadniesz, jaką wczoraj mi zrobił niespodziankę.
No, chyba mi się nie uda.
Frank zaprosił mnie wczoraj na wielką galę dobroczynną zorganizowaną przez... Och, kogoś tam. Namówili go, by zaśpiewał kilka starszych utworów ze swojego repertuaru. A na koniec poprosił mnie, bym wyszła na scenę. Wyobrażasz sobie? Ja, twoja matka, na scenie przed tysiącem ludzi?
Och, szkoda, że mnie tam nie było. Mam nadzieję, że niezbyt wzruszające.
Och, nawet za bardzo. Zwłaszcza, że nie byłam u fryzjera i nie miałam odpowiedniej sukni. Frank obiecał, że następnym razem się tym zajmiemy. Och, jest taki ładniutki i ma najsłodszego małego...
Z pewnością, mamo.
Tak bym się cieszyła, gdybyś się z nim spotkała. Kiedy jest następna gala? Zapominam ostatnio o wszystkim. Z pewnością zgubiłabym głowę, gdybym nie miała jej teraz w chmurach. Uważaj, maleńka, lata dopędzą cię szybciej, niż zdążysz się obejrzeć.
Fajna mama z drugiej strony.
Będę na nie uważała, mamo. Miło usłyszeć twój głos. Kocham.
Ja też, mój mały ponczusiu.
Ponczusiu, jak słodko. Dobra, lecimy otwierać śluzę, nie ma co. Generalnie w tym, w tej, nie wiem, w tej zagadce cały pic polega na tym, by pamiętać instrukcje e, wydawane przez... Wydawane? Nie wiem, czy wydawane, ale... Bo tu chodzi, widzicie, o... No. E, mamy tutaj instrukcję, że tu będzie kierunek, e, czyli która to jest śluza, a tu będzie podnoszenie albo opuszczanie poziomu wody. E, generalnie to są pytania, które zadawała nam ta telefonistka, w, kiedy dzwoniliśmy, żeby o, tam uruchomić tą śluzę. Czyli musimy... Oj, e, co tu się robiło jeszcze? Aha. Coś tu się robiło. Nie pamiętam, kurczę. Dobra. cztery, dwa. Okej. Obniżyliśmy poziom, bo kierunek był czwarty. Podnoszenie wody dwa. Śluza jest otwarta. Oni mogą tam już przepłynąć. Przepłyną teraz, czy musimy jeszcze do nich iść? Musimy do nich iść, oczywiście. Jak żeby inaczej. Eee, po prostu ta gra nie byłaby sobą. No tak, bo przecież y, ogólnie... Dobra, już wiem. Śluza w ogóle przecież służy do wyrównywania poziomu wody, żeby statki mogły przepłynąć, więc musimy do nich wrócić, powiedzieć, żeby tam wpłynęli, jaka podpłynęli i podnieść poziom wody. Bardzo skomplikowane.
Hej, tam, na łodzi!
Guten Tag, schöne Mademoiselle.
Schöne mademoiselle.
Mój mąż mówi, witam młodą damę. Chce pani z nami porozmawiać?
No jak? No, śluza.
Dobrze, już wiem. Wiem, jak działa śluza. Podprowadźcie więc swoją barkę do śluzy, a ja zajmę się mechanizmem.
Gottverdammt. Das ist eine echte Ladies. Allez toi, rangez alle Dingen and obligados de Dame. Ach, c'est content und zurück again.
Co powiedział pani mąż?
Pospiesz się, spieszno nam znów drogę.
Ojoj, bo mi wcale nie.
Dobrze już, dobrze. Spotkamy się po drugiej stronie przy moim pociągu. Pasuje wam?
Jak to pusto się zrobiło nagle. Te schody, schody, schody. Lecimy jeszcze raz do naszej konsoli, bo tym razem będziemy podnosić poziom wody w śluzie, skoro oni już tam są. I w tym celu wciśniemy podobną instrukcję, czyli gwia- krzyżyk cztery, tym razem jeden, bo dwa to było na obniżanie, jeden na podnoszenie. No i gwiazdkę, by wykonać. Czyli krzyżyk cztery, jeden, gwiazdka. Ciekawe, czemu kolorki się zmieniły swoją drogą. Eee, to teraz tak, lecimy tam na peron. Tu. Podejdziemy do barki, poprosimy ich jeszcze raz o pomoc, żeby rzucili nam jakąś linę, łańcuch, hak, cokolwiek, by przyczepić pociąg do barki. Podpłyniemy i mam nadzieję, że będziemy mogli już wyruszyć w dalszą drogę, bo następna lokacja jest naprawdę interesująca.
Hej tam! Na łodzi!
Da, da, barka na drugiej stronie. Jeszcze nas potrzebujecie?
Tak, potrzebujemy.
Jak mamy przywiązać pociąg do barki?
Mademoiselle tak tak, loco coco mitchen.
Co powiedział pani mąż?
Przyczep łańcuch do pociągu i barka ciągnie pociąg na łańcuchu.
Hop, kaczyca.
To mamy i łańcuch.
Jeśli to ma zadziałać, potrzeba czegoś jeszcze.
Hmm. Jak to się robiło zaraz? Co my mamy w ekwipunku? Hmm. Potrzebujemy jeszcze haka. Tylko gdzie ten hak jest? Nie wiem, czy ja coś przeoczyłam, czy jak. Na pewno coś przeoczyłam. Bo jakbym nie przeoczyła, to bym teraz mogła spokojnie zahaczyć łańcuch. Zaoszczędziłoby nam to chodzenia, czasu. No wiecie, no o co chodzi. Co tam ja chciałam? Tutaj chciałam. Niewątpliwie tutaj chciałam. Hopsa na dół. On gdzieś tu chyba powinien być, aczkolwiek nie wiem. I teraz mam zagwozdkę. Czy tu coś jest? No tu ewidentnie nic nie ma. Hmm. No gdzie to może być teraz? Hmm. Tam gdzieś może? Wiecie co? Nie mam pojęcia. Jeszcze raz. Mam rozkminę, bo nie za bardzo wiem, gdzie mogę iść po... po ten hak.